Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj film z cyklu Top i będzie to top 10 moich ukochanych perfum kwiatowych. I powiem Wam szczerze, że było mi niezwykle, ale to niezwykle trudno wybrać tylko i wyłącznie dziesiątkę ukochanych perfum kwiatowych, dlatego że ja jestem przede wszystkim wielbicielką właśnie perfum kwiatowych, więc spokojnie i swobodnie mogłabym wybrać moje top 20 czy nawet top 30 i nie miałabym z tym jakiegoś szczególnego problemu. Jeśli i Wy jesteście wielbicielami, wielbicielkami zapachów kwiatowych, podzielcie się swoim top 10 w komentarzu, a ja Was zapraszam na moje ukochane zapachy kwiatowe. Jako pierwszy, i pewnie Was to nie zdziwi, ponieważ tłukę, naprawdę tłukę ten zapach do znudzenia w moich filmach, muszę Wam pokazać Insolence marki Guerlain w edycji wody toaletowej. W tym starszym wydaniu jeszcze tego flakonu przypominającego nieco UFO. Zapach, jak już wiecie z moich filmów, fiołkowo-irysowy, z kroplą soku z malin, ale przede wszystkim rzeczywiście fiołkowy, taki lekko praniowy, bardzo świeży, wiosenny, elegancki, doskonale noszący się przynajmniej mi do pracy. Drugim zapachem z moich ulubionych zapachów kwiatowych jest również zapach marki Guerlain, jest to Shalimar Parfum Initial L'eau. Zapach, w którym pierwsze skrzypce gra irys, jeśli chodzi o kwiaty, aczkolwiek wspierają go również akcenty neroli, jaśminu, choć to neroli tutaj jest bardzo, bardzo mocno przytłumione i tym irysem, i wanilią, która właściwie towarzyszy całości trwania kompozycji niemalże od samego początku. Shalimar Parfum Initial L'eau otwiera się pięknym akcentem cytrusowym, akcentem bergamoty, co powoduje, że mimo że zapach jest taki właśnie stricte puszysty, irysowy i waniliowy, nadaje się, słuchajcie, doskonale do noszenia wiosną i to zdecydowanie jeden z moich ukochanych zapachów na wiosnę, zwłaszcza na tę jeszcze lekko chłodnawą wiosnę. Kolejnym z moich ukochanych zapachów kwiatowych, i pewnie też się domyślacie, co to będzie za zapach, jest J'adore marki Dior. Tutaj mam przy sobie edycję Absolue, aczkolwiek moją ulubioną zdecydowanie wersją jest wersja wody toaletowej. Dlaczego woda toaletowa? Woda toaletowa jest bardziej świetlista, musująca, dzięki dość mocnemu akcentowi położonemu na cytrusy. Jest idealna i dedykowana na okres wiosny i lata i przez to staje się taka właśnie iskrząca i świetlista, spowijając mnie taką bardzo delikatną, eteryczną mgiełką. Wersja Absolue jest jednak wersją bardziej osadzoną na kwiatach. Pozbawiono ją tego świetlistego i iskrzącego akcentu cytrusowego i uczyniono z niego perfumy czysto białokwiatowe, niemniej jednak nadal piękne i nadal nieprzytłaczające i nadal nadające się idealnie na wiosnę.
Jeśli chodzi o dominujące nuty całej właściwie podstawowej linii J'adore, poza powiedzmy paroma flankerami, które się wymykają zupełnie konwencji całej tej linii, to zdecydowanie dominują tu jaśmin, tuberoza, kwiat pomarańczy, odrobina neroli. Zapach bardzo elegancki, bardzo, przynajmniej w moim mniemaniu, kobiecy, który idealnie nadaje się zarówno do sytuacji takich zawodowych, biznesowych, jak i na randki wiosenną czy też letnią porą. Kolejnym moim ulubieńcem, jeśli chodzi o zapachy kwiatowe, i przyznam szczerze, że odkupiłam go po pewnym czasie, bo byłam kiedyś głupia i go po prostu wymieniłam na inne perfumy, jest Pure Poison od marki Dior. I powiem szczerze, że mam go w dwóch wersjach. W wersji wody perfumowanej i w wersji Elixir. Obie edycje lubię ogromnie i właściwie nie potrafiłabym powiedzieć, którą lubię bardziej. Niegdyś wymieniłam edycję Elixir na inne perfumy, na perfumy marki Chanel. Bardzo, ale to bardzo pożałowałam, słuchajcie, tego po latach i sobie tę edycję odkupiłam. Kupując równocześnie również wodę perfumowaną jako taki bardziej świetlisty i jednak lżejszy wariant edycji Elixir, bo edycja Elixir poprzez dodatek kakao i wanilii jest jednak troszeczkę bardziej esencjonalna i powiedziałabym taka wiosenno-wieczorowa, aniżeli wersja EDP, która jest taka wiosenno-dzienna. A jeśli chodzi o sam zapach, to podobnie jak J'adore w wersji wody toaletowej, zapach otwierają cytrusy, więc to otwarcie jest takie bardzo orzeźwiające, świetliste. I kiedy zapach dociera do swojego serca, bardzo, ale to bardzo uwidacznia się w nim moja ukochana gardenia. Jaśmin, kwiat pomarańczy, odrobina tuberozy. Zapach, słuchajcie, bardzo czysty, bardzo elegancki, który przy końcu swojego brzmienia osiada na ciele taką delikatną sandałową mgiełką. Idealny zarówno do pracy, jak i na wieczorne randki w okresie właśnie wiosny czy lata. Choć na randki raczej bym chyba preferowała wersję Elixir jako wersję z dodatkiem rzeczywiście tego ciepłego, zmysłowego akcentu wanilii przypruszonej kakałem. Zapach na pewno z półki klasyków, który nikogo nie razi, który raczej się podoba gremialnie otoczeniu i otoczenie na niego reaguje tylko pozytywnie. Zdecydowanie warto mieć tak piękny zapach białokwiatowy w swojej kolekcji.
Kolejnym z moich ulubionych zapachów kwiatowych, tym razem będzie dość mocny kaliber. Jest to Alien Essence Absolue marki Thierry Mugler. I nie bez powodu powiedziałam Thierry, ponieważ ja mam tą starą formułę, która jeszcze wyszła pod starym logo i pod starym szyldem Muglera. Zapach upojnego wręcz jaśminu, jak cała seria Alien zresztą. Jednak tutaj w wydaniu bardzo mocno jesienno-zimowym, bardzo ciepłym, dosłodzonym mocno wanilią, z otwarciem stricte kadzidlanym. Zapach o sznycie bardzo mocno orientalnym, nie dla każdego i nie każdemu się podoba. W tej wersji, którą ja posiadam, niezwykle mocny, bardzo mocno projektujący i bardzo długotrwały. Zdecydowanie, słuchajcie, perełka z rodziny Alien i notabene jeden z nielicznych zapachów z rodziny Alien, który tak bardzo kocham. Kolejny mój ukochany zapach kwiatowy to zapach tym razem marki Chloe. Jest to L'Eau de Chloe w swojej starej formule, niestety już wycofanej z rynku. Jak wiecie, tę starą formułę L'Eau de Chloe zastąpiła nowa formuła z różowym płynem, z różową wstążeczką. Ale ta wersja, wersja zielona, jest jednak wersją dla mnie nieodżałowaną i wersją, którą, jeśli chodzi o całą linię podstawową Chloe, kocham najbardziej. Jeśli zaś chodzi o sam zapach, zdecydowanie jest to zapach również z tych świeżych, musujących, świetlistych, który musuje jak szampan dzięki pięknym, czystym aldehydom, dzięki otwarciu cytrusowemu. Jak każdy zapach z rodziny Chloe, jest to zapach generalnie i stricte różany. I poza tym rzeczywiście cytrusowo-aldehydowym, świdrującym, świetlistym otwarciem wyłania się tu w późniejszym brzmieniu zapachu róża, która właściwie trwa od serca do samej bazy nieustannie. By w bazie dotrzeć do czystego, pięknego, delikatnego jak puszek, piżma, z odrobinką nut drzewnych, jednak ciągle nie ustępując miejsca głównej bohaterce tego zapachu, czyli róży. Zapachem z tych w miarę nowych, które trafiły do mojego top 10, jest zapach marki Elie Saab Le Parfum Essentiel. Wiecie, że ja ten zapach od niedawna mam w swojej kolekcji. Pojawił on się w poprzednim holu perfumowym, więc jest to całkiem nowy nabytek, ale ponieważ jest tu moja ukochana gardenia, w dodatku podana w przepięknym otoczeniu innych kwiatów, po prostu nie mógł trafić do mojego top 10. Mimo niestety, co przyznaję z przykrością, dość kiepskiej trwałości i projekcji na mojej skórze. A sam zapach, również jak wiele zapachów białokwiatowych, które Wam tutaj pokazałam, Bardzo musujący, bardzo świetlisty, taki stricte wiosenny, bardzo delikatny, bardzo lekki, otwierający się również nutami cytrusów, w sercu projektujący głównie na mojej skórze gardenią z towarzystwem kwiatu pomarańczy. Jest tu też oczywiście szczypta paczuli, jak właściwie w całej linii Le Parfum i odrobina nut drzewnych, które dodają lekkiej wytrawności i elegancji temu zapachowi, co powoduje, że również staje się on, słuchajcie, cudowną propozycją do noszenia do pracy albo inne okazje, bardziej formalne, bardziej rodzinne, bardziej służbowe. Nie mogło oczywiście w zestawieniu moich ukochanych zapachów kwiatowych zabraknąć tego zapachu, a mianowicie też się pewnie domyślaliście, L'Interdit w edycji wody toaletowej. I powiem szczerze, że nie wiem, czy tego wariantu L'Interdit jednak w moim osobistym rankingu ukochanych perfum z tej linii nie wyprzedzi edycja Intense, bo testując ostatnio edycję Intense, powiem Wam szczerze, absolutnie, ale to absolutnie się w niej zakochałam. Jednak póki nie mam edycji Intense, edycja EDT wchodzi do mojego top 10 ukochanych kwiatowych perfum, a to za sprawą przepięknej poziomkowo-winogronowej tuberozy, wspartej cudownym i świeżym kwiatem pomarańczy, z lekko zamszowym tłem wetywerii, z odrobiną paczuli, z odrobiną piżma i dosłownie z kropelką wanilii, która powoduje, że jest to zapach z tych delikatnie słodszych zapachów na wiosnę, a nie stricte białokwiatowych czy też kwiatowych. Edycja ze wszystkich edycji L'Interdit na mnie najtrwalsza, zdecydowanie. Jeśli miałabym porównać trwałość wody perfumowanej w edycji Intense i wody toaletowej, to zdecydowanie jest to tytan trwałości ze wszystkich trzech wymienionych i zdecydowanie zapach bardzo radosny, dziewczęcy, idealny na okres wiosny, ale także myślę doskonale sprawdzi się latem. Kolejnym zapachem z mojego zestawienia będzie zapach, o którym też Wam mówiłam przy okazji ubiegłego roku i prezentacji perfum na wiosnę. Jest to zapach marki Miu Miu. Standardowy zapach, po prostu Miu Miu, woda perfumowana. Zapach przepięknie konwaliowy, najpiękniej chyba oddający kwiat konwalii, jaki spotkałam w perfumiarstwie współczesnym, który na mnie dość mocno akcentuje się również pieprzem, ale są tu obecne również nuty zielone, co powoduje, że jest to zapach doskonały nie tylko na wiosnę, ale i na lato. Wsparty kropelką, dosłownie kropelką zapachu i esencji jaśminowej i różanej, z piżmem w bazie. Zapach przepiękny, który choć nie jest zapachem bardzo mocno bogatym, pachnie naprawdę niezwykle bogato i niezwykle wytrawnie na skórze.
Ja go uwielbiam, zwłaszcza wiosną, aczkolwiek w takie jeszcze nieupalne lato również jest doskonałym towarzyszem na co dzień do pracy, bo jest to właściwie zapach na każdą okazję. I zestawienie moich ukochanych perfum kwiatowych, mojej ulubionej dziesiątki perfum kwiatowych musiał zamknąć zapach od jednej z moich ulubionych marek. Pewnie się domyślacie, że chodzi o markę Montale i ich zapach Rose Elixir. Zapach bardzo często porównywany do wycofanej przez Diora Miss Dior Chérie, tej edycji z 2005 roku. Dla mnie pewne konotacje ma i rzeczywiście całym swoim charakterem przypomina Miss Dior Chérie, ale słuchajcie, tylko charakterem, a nie nutami, bo tu kompletnie innymi nutami osiągnięto rzeczywiście zamysł dość mocno podobny, a zapach w całej swojej postaci jest odą do róży. Niemniej jednak odnajdziemy tu również akcenty takie soczyste, owocowe, bo jest tu kropla truskawki, jest tu kropla wanilii, która ociepla ten zapach. Są tu, słuchajcie, również nuty zielone. Ta róża w tym zapachu marki Montale została podana z całymi, ale to całymi swoimi przyległościami, bo są tu i liście, i łodygi. Jest to zapach tak samo słodki, waniliowy, truskawkowy, różany, jak i zielony w jednym. I słuchajcie, mimo że to brzmi absurdalnie i wydaje się, że takie połączenie po prostu nie może się udać i nie pachnie dobrze, to naprawdę zapach ten pachnie na skórze doskonale. Ma trochę takiego dziewczęcego, powiedziałabym nawet lekko infantylnego tchnienia. Mnie jednak to nigdy absolutnie nie przeszkadzało w Rose Elixir, że on nie jest taki do końca poważny, bo zapach naprawdę, ale to naprawdę nosi się doskonale, zwłaszcza w okresie wiosny i lata. I to by było na tyle, jeśli chodzi o mój top 10 ulubionych perfum kwiatowych. Starałam się mówić szybko i się streszczać, żeby nie przytrzymywać Was zbyt długo przy telefonach, przy komputerach, zwłaszcza że pogoda nam się trochę poprawia i pewnie coraz więcej czasu chcemy spędzać na świeżym powietrzu. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Mam nadzieję, że któreś z tych typów podobają się również Wam, a jeśli nie, to podajcie swoje typy w komentarzu. Jestem bardzo ciekawa Waszych ulubionych zapachów kwiatowych. Z radością przetestuję jako wielbicielka i jako największy miłośnik perfum kwiatowych. Być może znajdę dla siebie coś, czego jeszcze nie znałam. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Było mi ogromnie miło, że byliście ze mną. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!